Cześć, witam Was na kanale metyloetylo Makeup i dzisiaj pokażę Wam tutorial do tego przepięknego, ekstrawaganckiego Foxy Eye, który możecie zinterpretować dowolnie, bo w trakcie mówię, w którym momencie, wiecie, przerwać, żeby nie było aż tak ekstrawagancko. Także zapraszam serdecznie do oglądania dalej. No to zaczynamy. Do makijażu będę używać palety Valentina z Glam Shopu. Nabieram sobie na puchaty pędzelek, taki nie najbardziej zbity, ale też wiecie, no po prostu jakiś taki puchacz, cień Lolita i będę go nakładać tutaj w wewnętrzną część mojego załamania. Nie jakoś dużo, chcę tylko odrobinę to miejsce podkreślić. Na palec nabieram sobie odrobinę cienia, co to jest, flirciara, takiego różowego i wklepuję tutaj nawet nie na całość, tylko tak jakby trochę tak do połowy tej ruchomej powieki. Nie chcę, żeby go było jakoś dużo, chcę, żeby był taki, wiecie, taki delikatny po prostu błysk, ale żeby on tutaj nie wychodził na pierwszy plan. Normalnie jak nie ja. Mało błyszczący cień. Nie do pomyślenia po prostu. Tu delikatnie jeszcze rozpracowuję czystym palcem. Na skośny pędzelek nabieram sobie cienia czekoladki. W ogóle, Jezu, jaki ten cień jest zjechany. Znaczy, to jakby nie jest moja wina, po prostu w podróży jakoś mi się rozwalił, ale za to bardzo go lubię. I teraz będziemy sobie nim szkicować naszą kreskę. Zaczynam od zewnętrznego kącika, jak zwykle. Patrzę się na wprost i jadę przy samej linii rzęs. I teraz tak bardziej już przekręcam głowę na bok i już wyjeżdżam z tą kreską. I jadę sobie tutaj, tutaj mam taką końcówkę brwi. Ok, i teraz tym cieniem nabranym na ten pędzel patrzę jeszcze oczywiście na wprost, żeby ta kreska, jak patrzę się tak normalnie do przodu, to żeby była przedłużeniem, ewentualnie delikatnie trochę niżej niż moja dolna linia rzęs. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Tutaj mam tą linię rzęs i sobie ją wyprowadzam tutaj o, w stronę tej końcówki brwi. I teraz tutaj sobie to pogrubiam, tak żeby była w odpowiednim kształcie, jaki mi pasuje, takim lekko wydłużonym. To, co ja jeszcze tutaj zrobię, to przejdę sobie z tym cieniem na dolną powiekę, tak też przy samej linii rzęs.
Do mniej więcej połowy oka. Dobieram sobie cienia i teraz kluczowy moment. Będę nim tutaj jechała w tym zewnętrznym kąciku. I tutaj patrzę na przedłużenie mojej górnej powieki. Jakby wyobrażam sobie, że ona tam jeszcze dalej schodzi, że ona jest taka bardziej pogłębiona i próbuję to wydobyć. O, w ten sposób. Widzicie? Ona jest jakby, ta kreseczka tutaj jest przedłużeniem tego, co mam, no co po prostu wyznacza mi moja górna powieka. I też, co jest ważne w Foxy Eye, to ja przynajmniej nie rysuję w ogóle kreski tutaj przy linii rzęs. To, co tutaj będzie przy tej linii rzęs, to będzie jedynie czarna kredka na górną linię wodną i dzięki temu właśnie uzyskamy ten efekt takiego lisiego oka. Bo jakbyśmy tutaj zaczęli rysować, to mogłoby nam to już, wiecie, tak trochę zatracić ten kształt. Także po prostu pomijamy tamten fragment. I teraz, co jest jeszcze ważne, to biorę sobie ten pędzelek i jakby dojeżdżam do tej dolnej linii wodnej. Tu jeszcze troszeczkę poprawiam. No i jest ok. Tak jak widzicie, to jest na razie tylko i wyłącznie szkic. Na razie się jakoś tym bardzo nie przejmujemy. Dopiero jak będziemy to poprawiać czarnym cieniem, wtedy musimy się dużo bardziej skupić. No to jedziemy dalej. Na takim etapie moglibyśmy to już teoretycznie zostawić, ale tak jak widzicie, ja zrobiłam sobie taką fajną falkę, taką dorobioną od góry kreskę, powiedzmy. Także zrobię to też przed kamerą. Także mamy takie dwie wersje trochę tego makijażu. I jedziemy tutaj. Musimy sobie popatrzeć przede wszystkim na to, jak to zrobiliśmy na drugim oku. I to musi być symetrycznie. <laughs> To jest trochę masakryczne zadanie, ale wiecie, damy radę. Patrzę sobie na załamanie. Tutaj mniej więcej właśnie to czarne, ta czarna kreska wchodziła mi w to załamanie i się w nim tam trochę chowała. Także teraz też to muszę zrobić. Co prawda niestety mam tak, że jedno załamanie trochę inaczej na jednym oku i na drugim. Ale myślę, że będzie ok. I tak sobie, wiecie, delikatnie szkicuję, nie przejmuję się jakoś bardzo, jak mi nie wyjdzie. Po pierwsze zawsze mogę zmyć patyczkiem kosmetycznym, a po drugie i tak to będę poprawiać czarnym cieniem, więc wiecie, pół biedy jak się coś schrzani. I rysuję sobie taką falkę właściwie wzdłuż załamania. Normalnie jakbym, znaczy może normalnie, jakby to nie było Foxy Eye, to bym tego nie robiła jakby w samym załamaniu, dlatego że chciałabym sobie jakoś to oko powiększyć, a teraz jak chcę je tak, wiecie, ulisić, Zrobić właśnie takie bardziej, bardziej zalotne, bardziej takie płaskie, no to jadę po prostu w to załamanie. I teraz już zaczynam sobie tutaj łączyć te dwie kreseczki i jadę tutaj od tej mojej końcówki, tak w górę. Robię trochę taką falkę, tak trochę w dół, trochę w górę, tak wiecie, pół na pół trochę. I o. I teraz wyciągam tutaj jeszcze bardziej, żeby mi się zrobiło takie, wiecie, takie fajne tutaj wydłużenie. No i sobie teraz tutaj na spokojnie muszę dopracować. Chociaż wydaje mi się, że jest ok. Jeszcze wiecie, ten cień brązowy to pół biedy, jak coś tam się psuje. Wydaje mi się, że symetria jest taka w miarę w miarę. Teraz będziemy poprawiać to czarnym cieniem. Chyba sobie zacznę od tego wewnętrznego kącika, bo myślę, że będzie najprościej. Tak. I jedziemy tu. I ponieważ będę robić też czarną linię wodną, to tutaj delikatnie sobie też wjeżdżam na tą, nawet tak przy linii rzęs. Co prawda, wiadomo, to jest raczej zabieg zmniejszający oko niż powiększający, umówmy się. Ale tutaj nie chodzi nam do końca o powiększenie, chodzi nam o wydobycie tego kształtu. Więc to jest, wiecie, trochę coś innego. Jak patrzę to na tej drugiej stronie, muszę sobie poprawić delikatnie, żeby było tak samo. Ok, jest w miarę podobnie, przynajmniej tak z daleka. Z bliska, no to wiadomo, nie zawsze jest idealnie i równo. Tu jeszcze sobie dopracowuję drobinkę. Wjeżdżam. No i jest fajnie, jest fajnie. Dobra, jedziemy tutaj z tym zewnętrznym kącikiem. Zaczniemy sobie też od dołu. A, nie powiedziałam, jakiego cienia używam. Używam cienia Dyskoteka z no, tego czarnego tutaj, z palety Valentina. Sorry. Po prostu się skupiłam na technice i no. I mi wyleciało z głowy. Tutaj oczywiście mi się osypał, więc będę musiała trochę się tym zająć później. I tutaj właściwie nakładam sobie ten cień w miejsce, gdzie już mam ten brązowy. To mi właśnie dużo ułatwiło i dzięki temu nie będę miała, wiecie, dużych problemów, gdzie nałożyć ten cień. Teraz po prostu jest tak na automacie się trochę leci. Tu taki trudniejszy moment trochę. Ten zewnętrzny kącik. Tutaj teraz też jest kluczowy moment, powiedziała. Tu już tak czubeczkiem, tu polecam właśnie, jak robicie kreski cieniami, to tutaj przy końcu to już czubeczek, wiecie, leci. Nie lecimy całością, tylko właśnie samym czubkiem. No i teraz tutaj to najgorsza chyba część. Oby mi się udało.
O, super, super, świetnie, dobrze tu wyprowadzone. Teraz jedziemy. Tak jak widzicie, jak już się ma to wszystko narysowane, to jest rachciach i po bólu, po grubie po tej drugiej stronie, bo to jest, wiecie, to jest zawsze tak, że nawet jak robimy najpierw jedno, potem drugie oko, to potem i tak musimy poprawić, żeby te oczy były symetryczne. No bo kreski to jest jednak taka rzecz, że no ona nigdy nie wyjdzie taka sama. No nie ma opcji po prostu. Po prostu nie ma takiej opcji. Człowiek nie jest maszyną, więc no nie, no trzeba poprawić i tyle. Też jeszcze biorę sobie ten cień, znaczy ten cień, ten pędzel, na którym miałam cień Lolita, ten jaśniutki. Tak sobie nim, wiecie, tutaj przejadę delikatnie, żeby tą końcóweczkę rozetrzeć, żeby ona nie była taka super graficzna, tylko tak delikatnie graficzna, <laughs> powiedzmy. Teraz sięgam sobie czarną kredkę, to jest kredka z Eveline Eyeliner Pencil Waterproof, tak, udało mi się. I jadę z nią tutaj na dolną linię wodną. To jest kluczowy moment, dlatego że dzięki temu ta kreska będzie spójna po prostu z całym okiem. Jeżeli nie narysowalibyśmy tego, a mamy dość mocno widoczną tą linię wodną, to faktycznie byłoby widać, że tu jest przerwa, że tu nie ma tej kreski. A w momencie, kiedy sobie to dorysujemy tutaj, to tej przerwy nie widać. To jak średnio mi się podoba, jak to wyszło, więc biorę sobie mój taki pędzelek dość precyzyjny, ale nadal lekko, no taki języczkowy, ale trochę puchaty, nie wiem jak to opisać do końca. I trochę sobie tutaj rozcieram, żeby to nie było takie, żeby tego nie było widać. Dołożę sobie jeszcze tej kredki. Biorę sobie jeszcze odrobienie tego cienia dyskoteka. Tu przejadę wzdłuż linii rzęs. I teraz nabiorę sobie cień Lolita, czyli ten jasny różowy. I rozetrę tutaj ten dół, żeby on nie był taki smutny, czarny. Zwłaszcza tutaj ten zewnętrzny, wewnętrzny, wewnętrzny, wewnętrzną część dolnej powieki. Tutaj musiałam troszeczkę pokombinować, bo dość mocno mi się ten cień osypał w taki sposób, że już się nie dało go naprawić, więc musiałam tu troszeczkę pokombinować z korektorem już na przypudrowany podkład. Mam nadzieję, że to jakoś mi nie zepsuje efektu końcowego. Myślę, że nie. Także jedziemy dalej troszeczkę z tym cieniem.
On, widzicie, się zrobił taki fajnie fioletowy w sumie. Dobra, zakończmy już to cieniowanie i teraz przejdziemy sobie do rzęs. I do rzęs użyję trzech w sumie, dobra, dwóch moich ulubionych maskar. Trzecia to jest po prostu odżywka Advanced Volumiere, która idzie jako baza pod tusz do rzęs. I jako pierwsza warstwa pójdzie tusz Pump Up od Lovely, a jako druga Varieté od Eveline. Ok, tak prezentuje się skończony makijaż. Przyznam szczerze, że wyszedł dość ekstrawagancko, jak na mnie, nawet jak na mnie. Nie robiłam nigdy w życiu takich kresek tego typu, ale powiem wam szczerze, całkiem ciekawie, całkiem ciekawie. Wydaje mi się, że też całkiem dobrze ujęłam tą technikę Foxy Eye w tym filmie. Mam nadzieję, że z niej skorzystacie. Jeżeli nie do takiego identycznego makijażu, to do jakiegoś inspirowanego tego typu makijażem. Dawajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o nowym studio. Wiecie, o lampach, o tle. Wydaje mi się, że wyszło to całkiem fajnie i profesjonalnie, jak tak patrzyłam sobie na te pierwsze nagrania. Także dawajcie mi znać, co o tym sądzicie. Zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i Facebooka, gdzie możecie podziwiać moje inne makijaże, albo to, co robię z włosami, albo na przykład jakieś polecenia kosmetyczne, pielęgnacyjne i ogólnie wszystko, wszystko naraz. Także tam Wam serdecznie zapraszam, bo wydaje mi się, że ostatnio się dość uaktywniłam, także wiecie, jest co oglądać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, jeżeli Wam się podobało, kciuku w górę, komentarzu. To mi bardzo pomoże, wiecie, w rozwijaniu tego kanału, w zasięgach i w ogóle we wszystkim. Także piszcie, lajkujcie i subskrybujcie, jak to mawiają youtuberzy profesjonalni. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. No i co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!